Hej kochani, witam was w drugim odcinku z serii 100 dzieciaczków Challenge. Troszeczkę przebrałam naszą Katrinę. Na razie niech sobie śpi, a bieda jak była, tak jest. Grałam w sumie tylko 3 godzinki, bo chciałam zobaczyć, czy już jej brzuszek urósł. No ale nie, w sumie to jest dopiero w... No nie, drugi trymestr dopiero za 20 godzin. Dobra, przyspieszymy ten czas, bo zanim przeleci, to trochę minie. O, charakterystyka romantyka. <laughs> Takie rymy. Dobra, zjedz sobie. Aha, zmieniłam tylko kolor tej deseczki. No ale to nic nie kosztuje, więc... Ohoho, gorąco mi. I w dzisiejszym odcinku tylko w sumie dogramy porodu dziecka. Mam nadzieję bynajmniej, że dogramy. Bo nagrywam o godzinie 20. No 20 w sumie. <laughs> Chyba. Nie wiem, nie patrzyłam na godzinę. Poczekajcie, już sprawdzam. Nie, przepraszam, 19. A jeszcze muszę się pouczyć na sprawdzian. Zauważyliście, że ja ciągle mam sprawdziany? Nie wiem, może zauważyliście, jeśli śledzicie mojego bloga. Link w opisie. I dobrze, dobrze. Nadal nie mamy okien. Kurde, wiecie co, dzisiaj zrobimy sobie taki dzień zarabiania, bo... No bo bida w kraju. Bida piszczy. A co ty taka? Drinka wypiłaś? Nie, nie, ona piła tylko sok pomarańczowej mleko. No to teraz to sprzedaj. Chodź mi tu, no. Namaluj jeszcze jedny. Przepraszam, jeden. Powiedziałam jeszcze jedny, ale jeszcze jeden. No szybko. Jak są twoje kontakty? Znasz Bellę, Kassandrę, Mortimera i Macieja. W coś ty się, kobieto, ubrała. Jest taka... Fu, weź, nawet nie chcę patrzeć.
No, mały brzuszek już jest. Może nie jakiś wielki, ale ogólnie to jest. O niebo. O drzewo. Ładnie w ogóle. Ładnie w ogóle maluje. <laughs> Chciałam powiedzieć, ale coś mi nie wyszło. Najtańsze krzesło. O, nie możesz tego obrazka szybciej malować. Dobra, sprzedaj. Muszę poza nagraniem, nie wiem, czy już tego nie mówiłam. Tylko że na jakiego zdjęcia podstawię? Nie, dawaj. Dawaj, dawaj, Katrina. Zrobisz zielone, to mam nadzieję, że machniesz tylko dwa razy pędzelkami i już. Ej, powinnaś już dawno zacząć. Tylko trzeba machnąć pędzelkiem i już. No wiesz co, Katrina, taka łatwa rzecz. Oj, ktoś dzwoni. Oj, nie zdążyło. Zapewne Maciej. Maciej jest schludny, jest głupi, jest rodzinny. No dobra, może być. Czwarty poziom malowania. Siusiu, poszłaś? No to jak już chciałaś bardzo, Siusiu. O kurde, nie, proszę, nie. Może zrobimy takie domowe metody. O. Nie, przepraszam. Wypij sobie sok pomarańczowy. Powinno ci przejść. Mam nadzieję, że jej przejdzie. Cały dzień kisisz się w domu i nawet... O, choróbsko. Ojeju, biedna, zobaczcie, jakie te kropy. Czy wy widzicie tą zieleń, czy tylko ja ją widzę? Na tej... No, na w ogóle wszystkich kropkach. Przepraszam, że ja tak ciągle robię zrzuty ekranu, ale coś do miniaturki, znaczy nie to, na bloga musi być. W ogóle tak, do blogowiczów? Blogowiczów? No dobra, blogowiczów. Do tych, którzy śledzą mojego bloga. Przepraszam was bardzo za braki, ale naprawdę, ja teraz po pierwsze nagrywam na YouTube. Po drugie, ciągle mam sprawdziany.
A po trzecie, po prostu jestem tak zabiegana. A to tańce, a to teatralne, a to kurcze biblioteczne. Ja naprawdę nie wiem kiedy. Co się stało? Walczę z przeziębieniem. O, domowe środki zapobiegania odwodnieniu. No ale nadal nie wyzdrowiałaś. Co byś jeszcze zjadła na szybko, żeby to cię uzdrowiło? Mleko wypij. To ci... O, patrzcie, sama się wzięła za obraz. Bardzo ładnie. Który mamy trymestr? Drugi za 3 godziny, czyli przez noc już prawie będzie trzeci. Dobra, o, dobra, wyzdrowiała. No pośpiesz się, kochana, pośpiesz. Zamówiłam Simsy średniowiecze. Jakieś 2 tygodnie temu jeszcze do mnie nie doszły. Super. I teraz kiedy zrobię serię? Nie wiem. No bo jak jeszcze nie doszły, to jak mam zrobić serię? Jezu, bo ja ciągle jestem na tym szybkim czasie i nie wiem, co ona robi. Co ty zaczęłaś robić? Sałatkę. No dobrze, musisz się zdrowo odżywiać. Tylko że nie o tej... O, jaki masz brzuchol! Przepraszam, ale... O, zobaczcie. Wiem, że niedawno była, bo widziałam, tylko nie wiem na jakiej stronce widziałam, czy na The Sims Resource. Nie wiem, naprawdę. A była taka świetna bluzeczka z dzieckiem, tak jakby prześwietlenie było. Cudowne. Ja tu widziałam takie kolor, przepraszam, taki kolor, że czarne i białe dziecko, i białe i czarne dziecko, i na przykład różowe i białe dziecko. Właśnie różne takie kolory, a tak świetnie to wyglądało. Haha. Zdrowe odżywianie się. Tak. AmcikPlay Games kocha screeny. A właśnie teraz jest najfajniejszy moment, jak ona tak ciacha tymi. Ciach, ciach, ciach. Zrobiłaś tylko dla siebie? Tak. No ale dobra, jak będzie tak robiła tylko dla siebie, to będzie się więcej uczyła, prawda?
Przepraszam was bardzo, że piję na nagraniu. Ale po prostu zawsze, ale to zawsze jak nagrywam, tak mi się chce pić. Nie wiem czemu. No i co tam u ciebie, Katrina? Stół ci znika, no widzisz. Przez ścianę, ściany nie masz. Taka bidna. Bidna, bidna. Tekst drugi roku. Co ćwirowie robią? Ej, ćwirowie nie chcą powiedzieć, co robią. Dobra, bo to już mnie wkurza taka. No jedz. Już patrz, środa jest. Tak długo jesz. Bo się guzdrzysz. Idź może do czwartku do... <laughs> Tak, do czwartku sobie pośpisz. Nie, nie będziesz 24 godzin spać, ale... Co ty tak... A, dobra, to idź, siusiu. I znowu... Ups. I znowu idź spać. Bida w domu. Bida, bida. I teraz ja nie wiem, gdzie to dziecko pomieścimy. Dlatego trzeba zbierać kasę. Dobrze, że nie ma żadnej poczty. No dobra, skoro masz ochotę wstać już, a nic nie ma w lodówce, to musisz coś ugotować. No to rybne tako, proszę. Tylko się pośpiesz, dobra? Jak ja uwielbiam. Aha, miałam wam pokazać. Patrzcie, ja to ciągle zapominam. Ej, nie mamy jeszcze komody, więc przepraszam, że tak się przebieram, ale co tam. Pokazać wam strój, bo trochę zmodyfikowałam go. Właśnie to też jest takie w sumie z tematyką dziecka, no bo tak jest. <laughs> Nie no, nie mogę. No bo taka, w sumie to taka wygodna ta bluza. Tutaj takie serduszko ładne. Czekajcie, brzuszkowi musimy zrobić. Musimy zrobić Sweetfocie brzuszkowi. Ojeju, co nie smakuje ci? Który trymestr? Aj, to pora na młodości, przepraszam. Trzeci trymestr za 15 godzin. Nie no, żartuję. Z 15 godzin. O.
Ona się teraz będzie kurzyć, ale przyspieszę. Nie. Uuu! Tak. Uuu. Żebyś nie popuściła w gacie. A dobra, już dawno sikasz. Ale co tam? Trzeci trymestr za 12. No to już się zbliżamy do końca ciąży. Ej, ładny ten obraz. Aha, przepraszam, pierwszej ciąży. Bo... O nie! Wiedziałam, że takie... Nie, bo złota rączka to potem się hajs wyciąga. Sama naprawi, to jest poradna kobieta. O Jezu, biedna. O, biedaczka. Ej, no cicho. <laughs> Ludzie nie mogą wiedzieć, że robimy nadal screeny. Patrz, no musisz teraz jeszcze sprzątać. Tak, powoli. Odzyskaj części, tylko że no gdzieś na boku. Wstaw to sobie do pokoju. Albo nie, dobra, tu. Odzyskaj części. No dawaj, dawaj. No to... Aha, nie mamy takiego dużego kosza na śmieci. W ogóle nie mamy kosza na śmieci. To na razie to To mogę? Mogę. No widzicie, no i w czym problem? Dobra, zawsze to będzie ileś tam złotych. Miałam poza nagraniem zremontować domek. Ale co ja mam tu zrobić bez kasy? I właśnie się tak zastanawiam. Już piąty? Co? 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 Naprawdę? To sprzedaj. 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 Sprzedaj, sprzedaj, kochana. Co, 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 co? Tak naprawdę to chciałam powiedzieć go, go, Power Ranger. Ale powiedziałam co, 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 co. Abstrakcyjny. Cała środa na malowanie obrazu. Mieli tego nie zauważyć.
O, ktoś dzwoni. No, ja nigdy nie zdążę odebrać tego telefonu. Zawsze muszę do mnie... O kurczę. Ej, patrzcie, ona jest głodna, a ja tego nie zauważyłam wcześniej. Nie, bo... To może kanapkę sobie tak szybko zrób. Kolację jesz, bo potem mi przytyjesz. No, przytyjesz mi. A kiedy, moja droga, urodzisz? Który trymestr? Trzeci. Poród za 4 godziny. A nie, przepraszam, trzeci za 4 godziny. No to jeszcze dzień i 4 godziny dotrzymamy. Ale stop, moi drodzy, bo ja teraz muszę się zastanowić, gdzie umieszczę ten pokoik. Jakby co tak dotąd posunąć? Jakby w ogóle powiększyć? Nie, no poczekajcie, teraz mam trochę hajsu? No tak średnio, ale dobra. No tak tyle to starczy, ale teraz dach. Dobrze, że dach jest bezpłatny. Tak, miałam na okna gromadzić pieniążki. I tak jeszcze tyle kratek. No i tutaj wszerz też trochę powiększę i trochę zmienię wygląd w środku. No dobra, jakoś to będzie. Tylko że teraz to ty musisz tak zakuwać. No cóż, wykorzystujemy młodą panią w ciąży. Nic jej się nie stanie od malowania obrazu. A ty co se? Aha, przepraszam, zmęczona. No tak, 22 nastała. A ty jeszcze malujesz. Dobra, już jest drugi, trzeci, przepraszam. Poród za? Nigdy nie czytałam tego. A nie, dobra, raz przeczytałam, ale tylko drugi trymestr. I to nie jest chyba to samo, ale dobra. Nie będę tak czytać. Tak publicznie. No to skoro masz ochotę na jogurt owocowy, to zjedz sobie jogurt. Ten odcinek będzie się składał tylko z żarcia Katriny. Aha, jeśli słychać w tym odcinku jakieś dziwne odgłosy, to moi sąsiedzi po prostu szaleją, przesuwają te krzesła, kurcze, po całym domu jakby je targali. A nuda, no nie. To idź sprzedaj obraz.
Dawaj, abstrakcyjny. Tylko go, go, go. My tu mamy chęć ci się jeszcze urodzić. Poród za? No właśnie nie wiem, za? Powiedz mi, za ile? Chyba mi nie powie. Kupi telewizor, no ale sorka, no nie mamy pieniążków. Będę zwracać się do... A co ty mi jeszcze chipsy w ciąży żresz? Puszczaj to. Nie, no ja ci dam, ja ci dam. Czekajcie, kochani. Chcę się to wsadzić do zlewu. No widzisz? Aż ci wysypałam chipsy do zlewu. Jak się jest głodnym? No ale zresztą ja ci nie dam o 8 rano jedzenia. Spokojnie. Dam ci o 10 albo 11. Nie wiem, żartuję, bo nam z głodu umrze. Zresztą musimy jej dać szybko, bo jak do szpitala pojedziemy, to żeby nam tam nie ledła, no nie? Ale by przypał był, ale byłby przypał. <laughs> Dobra, na razie to przestań to robić. I zrób se tako. Takosa. Tylko szybko, proszę. Cały odcinek jest w przyspieszonym tempie, bo jak już mówiłam, nie mam zbytnio czasu, bo muszę się uczyć na sprawdzian, który będzie w środę, ale i z Anglika. I zapewne jutro kartkówka z matematyki, więc pouczyć się można. Sprzątnij. No dobra, żebyś potem tego nie robiła. O, skończyłaś. To sprzedaj. Odpocząć nie odpoczniesz, moja droga. Oj, dobra, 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 chodź tu. Już 6. poziom. No widzicie, jak to szybko leci. Nie, naprawdę. Dobra, na razie to zostawmy. A gdzie idziesz? Zdrzemnąć cię. Ja ci dam tu, przepraszam bardzo. Facebook szaleje. Muszę ściszyć telefon. Jakby co, to tylko ściszyłam telefon. Jakby było słychać jakieś dziwne dźwięki, bo jak nie, to tam. Ile ty porcji zrobię? Dobra, 4 to może być. Sprzedaj to, sprzedaj to powiedziałam.
I teraz idź naprawiaj, bo o której będzie poród? Raczej w nocy. Bo w nocy też zaszła w ciążę. Nie wiem zresztą. Ciekawe, czy nam kto nam się urodzi. Czy chłopczyk i dziewczynka. Czy, <laughs> a może bliźniaki? Czy chłop, chciałam powiedzieć, czy chłopczyk, czy dziewczynka, ale mi coś mi nie wyszło. O, weź jeszcze siku zrób. I możesz się zdrzemnąć, bo spać to nie za bardzo. Nie no, znowu mamy. Śpi, śpi, do porodu możesz sobie trochę pospać. Ha, czyli nie chcesz. To trochę się zajmij domem. Patrzcie, znowu jej się chce jeść. Jakby ktoś był miły albo chętny ogólnie. Nie to, że miły, no bo miły to każdy z moich widzów jest. Serduszko właśnie wam pokazuję. To takie zadanie bonusowe dla was. Policzcie, ile razy dzisiaj Katrina jadła w odcinku. Tylko nie do teraz, tylko do końca odcinka. Tak. Do końca odcinka. Podejrzewam, że tego dużo wyjdzie. Ej, co się dzieje? No to masz taki wielki problem i nie możesz tu sobie podejść? Nie, bo niedługo mam poród. No i co ja teraz zrobię? No po prostu podejdź. Ej! Nie, tab mi się zaciął. I jak tak grać na tabie? Uratuje mnie ktoś? Chcę żyć! Halo! Wow! Nie no, odbagowało się. A, dobra. Czy teraz już się... Czemu jesteś bardzo... A co mnie to obchodzi, weź kobieto? Masz mi jeszcze w tym odcinku... No, to o co ci chodziło wcześniej? Kto by rozumiał kobiety w tych czasach? Jakby to teraz je makaron z serem. Żeby nie było. O, i jeszcze jakich posiłków ile? W sensie nazwę dania i na przykład, no nie wiem, i napis 2 albo napis 5. Nie no, aż tyle to chyba nie jadła dzisiaj. Mam nadzieję. Przytyje. Urodzi dziecko, to sobie pobiega. Nie będzie to tak, że będzie ciągle żarła.
Dobra. Jedz to szybciej, bo ja chcę już ci dać, żebyś poszła spać. Obudzisz się o którejś tam w nocy i pójdziemy urodzić. Ojeju, ojeju! Karinka! Katrinka, przepraszam. A, dołącz! Tatuś idzie z nami. Ojeju! Katrina zaraz pęknie z niecierpliwości, by zobaczyć swoją nową pociechę. To już biegniemy do szpitala. Wielki poród. No cóż, ja tam się cieszę, jak najbardziej się cieszę. O, szybko, szybko, bo ja też się nie mogę doczekać. I bardzo się O, poczekajcie, taką focia. Sweet focia. Co tu robi moja ciocia? Miej ubaw na całego aż do dnia. Taka focia z doktorem. Jeszcze raz focia brzuszka. Dobra. Teraz dawaj do recepcji. Szybko, szybko, go, go, go. Zgłoś się. Fota. Powiedz tak, muszę urodzić, muszę urodzić, muszę. Nie, no zasika nam się. Nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Ale ma śliczną pidżamę. Pidżamę, bo się tak mówi. Pierwszy raz mi się taka trafiła, naprawdę. Zawsze miałam jakąś brzydką w jakieś, nie wiem, trójkąciki. Gdzie idziesz? Ciężarna, ciężarna. Gramy w bociany? Gramy w bociany. Jej. A ty co mi tu podglądujesz? Kim ty jesteś? Namierzę cię. Przyzwaniec. No widzisz, Piotruś? Ciekawe, czy to będzie dziewczynka. Aha, zasady wyzwania, jak już mówiłam w poprzednim odcinku, zawsze będą w opisach filmu. Tak zawsze. I co nam wyszło? Kurczę, jest... Dziewczynka! To dla dziewczynki mam wyjątkowe imię. Tylko właśnie się zastanawiam, które. Ariana, jak Ariana Grande. Albo Sara. To wiecie co, chyba Ariana. Ariana. To jedno dziecko? Jedno. Ale cieszę się bardzo. Arianka, kochana, zobaczcie, jakie maleństwo. A jak się cieszy. Bubu się cieszy. <laughs> A! Gubiłam się. Gdzie jest nasza Arianka? Bo to nie jest tylko moja Arianka, ale wasza też, bo przecież to jest nasza seria, nie tylko moja. Czemu nie mogę? Halo, co się dzieje? Dobra, to tak. Czy mi się zdaje, czy mi się teraz wszystko tak pomieszyło? Albo ja jestem dziwna, albo nie wiem. No, w końcu. Jak się cieszy Arianka. Dobra, kochani, ja już będę kończyć. O, zobaczcie, jak zatrzymaliśmy mnie, ja to muszę kawałek puścić. O. Ja już będę kończyć. Katrina urodziła nam piękną dziewczynkę, Ariankę. Czyli tak, mamy już pierwsze dzieciątko. No i tak, do zobaczenia, moi drodzy. Do kolejnego odcinka. No i cześć.